Miliony złotych z unijnych pieniędzy na jachty, kluby dla swingersów czy nieistniejące Muzeum Ziemniaka, a że o solarium w pizzerii nie wspomnę. A zwykły przedsiębiorca dalej walczy o przetrwanie. Brzmi jak mem? Niestety, to polska rzeczywistość. Ale to nie wszystko, bo w tej historii są dwie afery w jednej. Cześć, z tej strony Radek z M R Energy i dziś pokażę Wam, jak dziurawe regulaminy i błędy urzędników doprowadziły do setek milionów, a nawet miliardów strat w programie K P O czy Czyste Powietrze. A winnych nie powinniśmy szukać wśród beneficjentów, tylko wśród urzędników, którzy za ten program odpowiadają. A więc zacznijmy od początku. Czym jest K P O? K P O to jest Krajowy Plan Odbudowy. Są to środki pochodzące z Unii Europejskiej, gdzie około sześćdziesiąt procent z nich stanowi pożyczka, a około czterdzieści procent jest to forma dofinansowania. Miały być to fundusze przeznaczone na odbudowę gospodarki po pandemii COVID dziewiętnaście. W teorii brzmi pięknie, ale poczekajcie i posłuchajcie dalej. Te środki miały iść na wielkie projekty infrastrukturalne, jak C P K, kolej, energetyka, infrastruktura, drogi, autostrady, szkoły, szpitale. Natomiast w praktyce największa skala nadużyć, która w ostatnich dniach ujrzała światło dzienne, ma się branży HoReCa. HoReCa, czyli hotele, hotele, restauracje, catering. Zbiorczo HoReCa, czyli branża gastronomiczna. I ma to sens, ponieważ to ta branża najmocniej ucierpiała w pandemii COVID dziewiętnaście. Lokale były zamknięte, ludzie nie mogli ich chodzić, do nich chodzić, ich odwiedzać, więc te biznesy nie przynosiły zysku. Natomiast sam fakt tego, że to dofinansowanie jest wprowadzone pięć lat po pandemii COVID dziewiętnaście, mija się trochę z celem, ponieważ te przedsiębiorstwa, które nie poradziły sobie w tej pandemii i padły, już ich nie ma, natomiast te, które przetrwały, zdążyły się odbudować. A nowi przedsiębiorcy wchodzący w ten biznes nie są w stanie konkurować z ludźmi, którzy otrzymali teraz K P O. Bo jaki był warunek otrzymania K P O w branży HoReCa? Spadek obrotów o dwadzieścia do trzydziestu procent, początkowo było to trzydzieści procent, później była aktualizacja do dwudziestu procent, e, spadek obrotów w okresie COVID dziewiętnaście oraz drugim wymogiem było dywersyfikacja, czyli tak naprawdę nie mogłeś wziąć dofinansowania na, co, na to, co już robisz i co wychodzi ci dobrze i żeby to rozwinąć, tylko musiałeś wziąć dofinansowanie na zupełnie inną odnogę. Z tego tytułu w kebabie mamy teraz pokoje noclegowe, restauracje kupują sobie jachty, żeby je wynajmować. Em, solarium ma na przykład mobilny ekspres do kawy za pół miliona złotych. Em, I takie kwiatki wychodzą teraz na wierzch. O jakiej skali nadużyć mówimy? Całe K P O jest to ponad dwieście pięćdziesiąt miliardów złotych. Na ten moment wypłacone nam z Unii zostało około czterdzieści procent wszystkich środków ponad sto miliardów złotych. Natomiast sama branża HoReCa, o której mówimy, to jest jeden przecinek trzy miliarda złotych, więc nie stanowi to dużej puli z całej, z dużych środków z całej puli. Natomiast nie wiemy, jakie kwiatki kryją się jeszcze w pozostałych projektach, bo dopiero te ogłoszono i tutaj już wiele nadużyć znaleźliśmy. Mamy na przykład nieistniejące Muzeum Ziemniaka czy solarium w pizzerii, którego tam nie ma i nie można z niego skorzystać, za ponad pół miliona złotych. W tym momencie, gdy te wszystkie nadużycia wyszły na jaw, co zrobił rząd? Zatrzymał program, zatrzymał wypłaty i prowadzi kontrolę całego programu. Nieważne, czy nadużywałeś tych środków, czy faktycznie dywersyfikowałeś swój biznes. Brzmi to absurdalnie? To posłuchaj dalej, bo to nie jedyny program, gdzie przez nadużycia urzędników i nieprecyzyjne określenie regulaminu narażają beneficjentów na straty. W programie Czyste Powietrze był regulamin, który pozwalał na termomodernizację budynków wraz z wymianą źródła ciepła z nieefektywnego na ekologiczne oraz do tego była możliwość założenia instalacji fotowoltaicznej. Beneficjenci mieli określone kwoty jednostkowe na wymianę takich elementów jak piec czy też pompa ciepła, instalacja fotowoltaiczna oraz mieli maksymalną kwotę dofinansowania, w której musieli się zmieścić i do tej kwoty mogli z reszty środków skorzystać z termomodernizacji. Tak był określony regulamin, ludzie składali te wnioski, spłynęło kilkaset tysięcy wniosków, dofinansowanie było prowadzone w formie prefinansowania, czyli na tej zasadzie, że pierwsza transza szła do wykonawcy, w ogóle nie do beneficjenta. Bene-, wykonawca wykonywał instalację dla beneficjenta, składał wniosek o drugą końcową transzę, o pięćdziesiąt procent swoich środków i fundusz miał trzydzieści dni na to, żeby te środki wypłacić. Jaki mamy stan rzeczy na dzień dzisiejszy? dziewięć, nawet dwanaście miesięcy opóźnień w wypłatach tych środków. Dodatkowo podważanie kosztów kwalifikowanych, gdzie regulamin na to pozwalał. Podobnie jak w K P O. Jeśli regulamin był dziurawy, na to pozwalał, żeby restauracja wzięła sobie jacht na wynajem, czy kebab otworzył pokoje noclegowe, to w tym momencie państwo, jako państwo opiekuńcze, nie powinno zatrzymywać środków i zatrzymywać całego programu i wypłat tych środków i dochodzenia, kto jest winny, szukanie winnego, tylko powinno wziąć to na klatę, odpowiedzieć za to, a winnych szukać wśród urzędników, doszczelnić procedury, oskarżyć urzędników, którzy nadużyli tych procedur, a nie beneficjentów, którzy skorzystali z wadliwie napisanego regulaminu. O jakiej skali nadużyć mówimy w przypadku czystego powietrza? Tutaj mówimy o tym, że dziesięć miliardów złotych jest niewypłacone dla firm. Branża O Z E trzyma się na włosku. Niedługo będą plajtować firma za firmą, beneficjenci będą zwracać dofinansowanie do Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska, ponieważ firmy się z tego nie wywiązały, bo nie mają płynności, ponieważ mechanizm działał tak, że brali zaliczki, wykonywali instalacje dla klienta, następnie składając wniosek o dofinansowanie, wiedząc, że za trzydzieści dni im te pięćdziesiąt procent spłynie, brali następne zaliczki i finansowali sobie to, wiedząc, że przez te trzydzieści dni ta płynność się utrzyma. Natomiast gdy Narodowy Fundusz przestał wypłacać i wojewódzkie fundusze przestały wypłacać dofinansowanie przez dziewięć dwanaście miesięcy, doszło do tego, że te firmy, biorąc tylko pięćdziesiąt procent kwoty zaliczki na wykonanie, musiały finansować ze swoich środków, z kredytów, obrotówek, sprzedawali mieszkania, domy, samochody, wszystko co mieli i finansowali tych beneficjentów, realizację tych beneficjentów w oczekiwaniu, że ta końcowa transza w końcu przyjdzie i będą mogli spłacić swoje zobowiązania i coś zarobić, bo też po to tą firmę prowadzili. Natomiast Narodowy Fundusz i wojewódzkie fundusze oraz Ministerstwo Klimatu i Środowiska podeszło do tematu tak, że w tym momencie, gdy umowa z beneficjentem a wojewódzkim funduszem jest podpisana, pierwsza transza jest wypłacona, mieli zakres prac, co będzie robione, czyli że piec, fotowoltaika, termomodernizacja pomieszczenia, budynku i w tym momencie oni podważają koszty kwalifikowane. Jest to za drogo i tak dalej. Rozumiem, gdyby podważali, czy coś nie zostało wykonane albo źle wykonane niezgodnie ze sztuką budowlaną. W pełni zrozumiałe, kontrolujcie. Po to te środki publiczne są i po to są urzędy, żeby kontrolować właśnie to, żeby to było zgodnie z regulaminem i z prawem e, użytkowane, wydawane. Natomiast w tym momencie dochodzimy do takiego paradoksu, że firmy określiły cenę za wykonanie, zrobiły to, beneficjent zaakceptował tą cenę i fundusz to podważa, nie wypłacając tych środków dla firm. Albo ucinając im transze, gdzie bardzo często te kwoty, które teraz sobie ustalili, gdzie prawo nie działa wstecz, przynajmniej tak zawsze mnie uczono w szkole, że w demokratycznym państwie u nas w Polsce prawo nie działa wstecz, oni sobie określili kwoty maksymalne na stolarkę okienną, na stolarkę drzwiową oraz na ocieplenie stropów, ścian i innych elementów domu. I te maksymalne kwoty często są niższe niż koszt zakupu samych materiałów, nie mówiąc o utrzymaniu firmy, opłaceniu podatków czy jakimkolwiek zarobku dla tej firmy, co powoduje masowe bankructwa firm i już zaczynają się masowo pojawiać osoby poszkodowane jako beneficjenci, ponieważ fundusz tam, gdzie wypłacił zaliczkę i nagle stwierdził przy końcowej transzy, że nie, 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 jednak to jest za drogo, żąda zwrotu środków od beneficjenta, a żeby dostać sto procent dofinansowania, beneficjent musiał wykazać, że zarabia poniżej tysiąca osiemdziesięciu złotych na osobę w gospodarstwie domowym.
Wyobrażacie to sobie? Ktoś zarabia tysiąc złotych na osobę, nigdy by nie chciał wziąć, jakby zrobić termomodernizacji sam z siebie. Przychodzi firma, która reprezentuje program Czyste Powietrze, zapewniający od państwa, od Narodowego Funduszu, od Ministerstwa Klimatu i Środowiska, wypłacimy ci te pieniądze, nawet nie musisz zakładać swoich pieniędzy, zrób termomodernizację, bo musimy wykazać efekt ekologiczny w Unii Europejskiej. On się wtedy decyduje, mówi: okej, trochę brzmi podejrzanie, ale jeśli ja nie muszę zapłacić, a wy mi ocieplicie dom, jasne, zróbmy to. Robiła to firma i nagle się okazuje, że fundusz nie dość, że nie wypłacił po trzydziestu dniach. Jeszcze, że ta decyzja była po trzydziestu dniach, tak jak mają regulaminowo. Po trzydziestu dniach mówi, słuchaj, jest to za drogo, musimy coś z tym zrobić. Ale oni nie, przetrzymali i firmę, i beneficjenta o dziewięć miesięcy, dwanaście miesięcy, nie płacąc oczywiście odsetek ustawowych, bo, bo nie należy się nikomu, natomiast jeśli po dziewięciu miesiącach się odezwie do beneficjenta fundusz, ej, zwróć mi tą zaliczkę, no to proszę z odsetkami ustawowymi. No tutaj widzę, że są równi i równiejsi. I teraz wyobraźcie sobie, że ta osoba zarabiająca tysiąc miesięcznie ma nagle zwrócić do wojewódzkiego funduszu trzydzieści tysięcy złotych, na przykład z odsetkami ustawowymi. Skąd te osoby mają to wziąć? Przecież one, nawet komornik nie ma z czego to ściągnąć. Jedyną opcją to jest zajęcie domu, nieruchomości tego beneficjenta, ponieważ on nie ma dochodów, nie ma środków, a jedyną własnością, bo to był wymóg programu, żeby dom był na własność tego beneficjenta, jest ten dom. Czyli co, będą teraz komornicy zabierali domy dla najbiedniejszych, zamiast dawać dofinansowanie, a cały rząd, rząd, Ministerstwo Klimatu i Środowiska, Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska, Wojewódzkie Fundusze Ochrony Środowiska szukają winnych w firmach, które naciągały, zawyżały koszty. Mówią o słynnych drzwiach za czterdzieści tysięcy. Gdy ja patrzę na K P O i widzę mobilny ekspres do kawy za ponad pół miliona złotych, no to te drzwi za czterdzieści tysięcy wydają się bardzo tanie. I znów, żeby nie było, ja nie bronię wykonawców, którzy brali za drzwi czterdzieści tysięcy. Jakby uważam, że jeśli jest to nadużycie, jest to niezgodne z prawem, natomiast regulamin na to pozwalał znów, więc państwo powinno wziąć za to odpowiedzialność, a zweryfikować to wśród urzędnika, który taki wniosek zaakceptował, wypłacił te środki, napisał regulamin, bo on do tego dopuścił. I jeśli, ale okej, rozumiem, jest to nadużycie, jest jakaś taka ludzka dobroć, empatia, jasne, rozumiem. Podajcie ich do prokuratury, sądźcie ich, ale dla tych uczciwych, którzy faktycznie złożyli wniosek o to w uczciwych cenach, w uczciwych stawkach, wykonali tą pracę, ocieplili komuś dom, zmienili komuś życie. Ludzie się cieszą, że mogą w końcu mieć ciepło w domu, ładnie ocieplony dom, nowe okna, nowe drzwi, coś czego naprawdę niektóre domy były takie, że się rozpadały, że tam było, no Opieka powinna się zainteresować niektórymi tymi domami, że tam mieszkały małe dzieci. Te rodziny dostały drugie życie, dostały drugą szansę. I w tym momencie to jest podważane, że nie, nie wypłacimy wam środków, albo czekacie w kolejce przez dziewięć dwanaście miesięcy na wypłatę tych środków tylko temu, że pół procenta środków, bo Fundusz Narodowy Fundusz na negocjacjach, ponieważ jesteśmy też w grupie wykonawców, które są w trakcie negocjacji z Narodowym Funduszem oraz Ministerstwem Klimatu i Środowiska na temat wypłat z czystego powietrza. Oni mówią, że nadużycia wynoszą pół procenta ze wszystkich wniosków, a dziewięćdziesiąt dziewięć i pół procenta wykonawców i beneficjentów jest poszkodowana. Czeka równie z nimi, mają ucinane kwoty tak samo jak oni, są wrzucani do jednego wora jako oszuści. Gdy mówimy o K P O, również te ekspresy mobilne do kawy, solaria czy jachty stanowią mały procent z tych środków, a jest tego afera. I teraz rząd co mówi, jaką ma narrację? To są mały, ma, to jest mały procent środków. W ogóle całe Horeka to jest tylko jeden i trzy miliarda z dwustu pięćdziesięciu miliardów, a jeszcze z tych jeden i trzy to jest mały procent, to w ogóle nie ma o czym, nie ma o czym się martwić, nie ma czym się przejmować, tak? I znów zablokowali cały program, bo widzą, że ludzie nie odpuszczają, zablokowano cały program, wypłaty, również dla tych, którzy podeszli uczciwie, którzy prowadząc restaurację stwierdzili, że otworzą sobie ogródek na zewnątrz, jako dywersyfikacja biznesu, że dodadzą kolejną usługę, jak nie wiem, lody, czy nalewak do piwa, czy sala weselna, cokolwiek, coś w swoim biznesie, też mają zatrzymane te środki, ponieważ teraz jest kontrola, komisja i to będzie trwało kolejnymi miesiącami. Jak my, jako ludzie, jako mieszkańcy Polski, jako obywatele kraju, mamy zaufać naszemu państwu, jeśli w podstawowych dofinansowaniach, zamiast bronić branży O Z E i budowlanego, który jest jednym z największych branż, zamiast bronić, wspierać rozwój, jak w K P O i te ro-, projekty rozwojowe, które są dobrze złożone, słuszne, yy, które pchną nasz kraj do przodu, zamiast to wspierać i bronić swojego biznesu, oni nas tak naprawdę narażają na bankructwa.
Przykro mi, pani Weroniko, ale ten świat już taki jest. Żeby ktoś zyskał, stracić musi ktoś.
Oni nas narażają na straty, na to, że skończy nam się płynność, że nie będziemy mieli tych wypłat nigdy. Nie wiemy, czy jeśli daliśmy cenę za wykonaną usługę, użyliśmy droższych drzwi czy droższych okien. W tym momencie jest tabela, która za drzwi daje dwa i pół tysiąca za metr kwadratowy, gdzie wiemy, że czasami ludzie chcieli drzwi większe, nie wiem, o certyfikacie R C trzy, C R C cztery, które kosztują dziesięć piętnaście tysięcy za same drzwi, a gdzie montaż, obróbka, jakikolwiek zarobek. A tutaj mamy pięć tysięcy przyznane dofinansowania, czyli co? My jako firma w tym momencie mamy dołożyć dziesięć tysięcy na drzwi oraz zrobić to wszystko za darmo, bez zarobku, tak? Ponieważ po czasie wprowadzono ten limit. Jeśli byłby ten limit od początku, nie ma problemu. Stosujmy się do tego, jest regulamin dobrze napisany, ale tego limitu nie było. To na to pozwalało. Więc ja nie rozumiem, dlaczego ta sytuacja ma miejsce. Co się dzieje z naszym krajem? Naprawdę chce mi się płakać, jeśli myślę o tym, jak narażono nasz kraj, który się świetnie rozwijał, pięknie się rozwijał, mamy świetny wzrost P K B, mamy podnoszenie się płacy minimalnej, płacy średniej, standardu życia, siły zakupowej, wszystko rośnie, a w tym momencie nasza gospodarka jest hamowana hamulcem ręcznym. Jest pedał w podłogę wciśnięty, jeszcze ręczny zaci- zaciągnięty. Po prostu jest coś, czego ja, jako przedsiębiorca działający na rynku już kilka dobrych lat, nie potrafię zrozumieć. I teraz wracając do meritum, żeby trochę ochłonąć po tym wszystkim, ponieważ ja o tym spokojnie nie umiem rozmawiać, bo mnie to mocno dotyka, sam od ponad roku walczę o nasze środki, żeby nasza firma przetrwała i nasze środki z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska, gdzie realizację już wykonano. Teraz mamy K P O, mamy czyste powietrze i znów jakby ja nie bronię tych ludzi, którzy wyłudzali, którzy robili drzwi po czterdzieści tysięcy, którzy brali ekspres do kawy za pół miliona. Nie bronię ich. Ale znów, jak my możemy decydować teraz, kto zrobił dobrze, kto źle? Regulamin na to pozwalał. Czy my żyjemy w kraju demokratycznym, czy zbliżamy się do Białorusi? Jeśli jest regulamin i on na to pozwala, to państwo nie powinno reagować tym, że nie, dobra, wam zabierzemy, bo tak uważamy. Regulamin nie ma w tym potwierdzenia, ale wam zabierzemy, bo tak uważamy. Jeśli regulamin na to pozwalał, te środki niestety jako państwo trzeba wziąć na klatę, wydatkować, wypłacić, a przyjrzeć się urzędnikom, którzy ten regulamin pisali, którzy ten program wprowadzali, odpowiadali za te środki i przede wszystkim akceptowali wnioski. Wiecie, że w K P O były takie skandale, że cel środków, prawie pół miliona środków, tu gdzieś wkleimy screena, prawie pół miliona środków, cel środków to było imię i nazwisko, firma, imię i nazwisko, pół miliona złotych. I ktoś na to dostał dofinansowanie. I jakby jak? Kto to zaakceptował? Może nie wińmy beneficjenta, że wykorzystał lukę prawną, a wińmy osobę, która zaakceptowała taki wniosek, która tą lukę prawną stworzyła, która na to pozwoliła.
To jakiś szwindel, tak?
To interes. On zarabia, ja też.
Ciekawa jestem, kto w takim razie traci.
Państwo polskie. Czyli nikt.
Czyli to przestępstwo.
Niezupełnie.
Jeszcze raz, żyjemy w demokracji. Jeszcze. Więc zachowujmy się jak demokratyczny kraj. Jesteśmy krajem, gdzie rządzi prawo, nie łapówkarstwo. Nie ma równych i równiejszych. Tutaj wszyscy jesteśmy równi i jak jest prawo napisane, to te prawo obowiązuje. I należy się z niego wywiązywać. Wracając do czystego powietrza. Mamy grupę na WhatsAppie, gdzie jest kilkuset wykonawców w programie Czyste Powietrze. Mamy inną grupę, gdzie robiliśmy składkę na zawodowego negocjatora, aby negocjować z Narodowym Funduszem Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej oraz Ministerstwem Klimatu i Środowiska. Przeprowadziliśmy serię takich negocjacji. Zrobiliśmy dziesięć postulatów, z czego dziewięć zaakceptował Narodowy Fundusz oraz Ministerstwo Klimatu i Środowiska. Dnia dziesiątego lipca na stronę Czyste Powietrze kropka gov wszedł wpis od Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej z dziewięcioma punktami, które wynegocjowaliśmy. Między innymi był tam taki punkt, że wojewódzkie fundusze nie mają prawa, a wręcz są zobligowane do tego, że jeśli chcą uciąć jakiś koszt, to mają podać konkretną pozycję kosztorysu, podstawę prawną oraz kto taką decyzję wydał, żebyśmy w razie czego mogli się odwołać do organów administracyjnych. I teraz co się dzieje? Wojewódzki fundusz wysyła pismo. Miałeś przyznane dwadzieścia trzy tysiące, ale wypłacimy ci siedemnaście, zwróć mi cztery z odsetkami. Odsyłacie pismo. Ok, powołując się na negocjacje i wpis z dziesiątego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego na stronie Czyste Powietrze kropka gov przez Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, jesteście Państwo zobligowani do przedstawienia konkretnej pozycji kosztorysu, podstawy prawnej oraz kto wydał taką decyzję. Jaka jest odpowiedź wojewódzkich funduszy na to?
Naprawdę chcesz wiedzieć, czy mnie to obchodzi? Nie.
Wezwanie do zapłaty dla beneficjenta, przedsądowe wezwanie do zapłaty dla beneficjenta i chcą kierować sprawę do sądu. Czekamy na to, że to się wydarzy, że oni faktycznie tą sprawę do sądu przekierują. My już jesteśmy w trakcie pisania zawiadomienia do pięciu instytucji unijnych odpowiadających za wypłatę środków do czystego powietrza i po prostu chcemy, żeby wróciła do naszego kraju demokracja oraz rozpatrywanie wniosków, regulaminów, dofinansowań w literze prawa, a nie jak komu się podoba, bo sytuacje są takie, że nawet w jednym wojewódzkim, to, że różne wojewódzkie fundusze działają w różny sposób, to już jest od dawna wiadome. Najgorsze opóźnienia mają w Kielcach, w Rzeszowie, w Poznaniu. Inne fundusze jeszcze w miarę dają radę, natomiast też te opóźnienia są. Oni mają regulaminowo trzydzieści dni, a rozpatrują w sześć miesięcy, dziewięć miesięcy, dwanaście miesięcy, ucinają bezpodstawnie te koszty. I teraz To, że różne fundusze działają różnie, okej, dobra, pół biedy, ktoś na swoim województwie działa, już się nauczył tego schematu i działa, ale tu mamy taki paradoks, że nawet w jednym funduszu jedna osoba sprawdzająca wnioski działa inaczej i druga osoba działa inaczej. Gdzie są standardy? Przecież to jest regulamin, tam jest czarno na białym napisane prawo. Co można, czego nie można, co trzeba, czego nie można. Tak? A tutaj sobie każdy rozpatruje jak chce. To jest po prostu nie do pomyślenia. Ro- wielu ludzi, których nie ma z tym styczności, sobie teraz może myśleć, myśleć, okej, jesteś wykonawcą, pewnie robiłeś te drzwi po czterdzieści tysięcy i teraz płaczesz, bo naciągałeś biednych ludzi i tak dalej. No właśnie nie, ja nie zawyżałem tych kwot, u mnie te płatności w miarę idą dobrze, są zaległości, ale tych kwot nie mamy ucinanych prawie nigdzie. Mieliśmy chyba ze dwie realizacje, gdzie tam przerzuciliśmy się dwoma, trzema pismami z funduszem o ucięte kwoty. Poza tym nie ma wątpliwości, my nie naciągaliśmy na kwoty i tak dalej. I znów jeszcze raz, ja nie bronię tych, co robili drzwi po czterdzieści tysięcy. Zgłoście na prokuraturę, dochodźcie to w literze prawa jak najbardziej. Chwała wam za to. Będę się czuł zaopiekowany przez moje państwo. Tego oczekuję od państwa, żyjąc w społeczeństwie i będąc obywatelem Polski. Natomiast będąc tym wykonawcą, jakby wy, jeszcze raz, wy nie macie styczności z tym programem i wy nie jesteście świadomi, że to może być wasza babcia, wujek, ciocia, dziadek, bo to są dziesiątki tysięcy, a nawet setki tysięcy poszkodowanych beneficjentów w tym momencie, dopiero jak firmy, bo do tej pory to, że dziewięć miesięcy nie płaci e, fundusz, firma powinna zgłosić do komornika beneficjenta, bo umowę ma z beneficjentem, i beneficjenta ścigać komornikiem, a czy fundusz wypłaci, czy nie, to powinien beneficjent z funduszem działać. My mamy związane ręce z tym jako firma. To dopiero firmy wzięły tą odpowiedzialność państwa na swoje barki, sfinansowały te programy ze swoich pieniędzy i teraz czekają na ten zwrot, zwrot, ale w tym momencie firmy już nie wyrabiają, firmy padają. Dziesiątki tysięcy ludzi będzie poszkodowanych, będą zwracali dziesiątki tysięcy, jak nie setki złotych do wojewódzkich funduszy ochrony środowiska i gospodarki wodnej. To już zaczyna się pojawiać, ale plaga dopiero jest przed nami. To jest skala nadużyć, to jest dziesięć miliardów złotych niewypłaconych dla wykonawców. Rozumiecie, o jakiej kwocie mówimy? dziesięć miliardów złotych. Mamy to samo w czystym powietrzu. Wykonane inwestycje za swoje pieniądze, zmowa cenowa, zawyżanie kosztów, nie wypłacimy pieniędzy. Jeśli mówimy o defraudacji na poziomie pół procenta, gdzie mówimy o zmowie cenowej i zawyżaniu w przypadku dziewięćdziesiąt dziewięć i pół procent realizacji. Gdzie to jest? Gdzie są te środki? Kto za to odpowiada? Czemu żaden urzędnik nie jest za to odpowiedzialny? Ktoś, kto pisał regulamin, ktoś, kto rozpatrywał te wnioski. My nawet jako firma przez te niewypłacone wnioski nie możemy złożyć zawiadomienia na urzędnika, bo to dopiero beneficjent może zrobić. Bo beneficjent ma umowę z funduszem, my mamy umowę z beneficjentem, ale fundusz przelewa nam. Ale to, że przelewa nam i my czekamy na środki, nie mamy, nie możemy nic zrobić, mamy związane ręce. Tak prawnie to ograli. I tutaj powołują się na regulamin, na prawo, na to, że umowa jest z beneficjentem. Ale to, że w umowie jest trzydzieści dni na rozpatrzenie i wypłatę środków, jest to termin orientacyjny. Tu już prawa nie ma. Są równi i równiejsi. Zależy, czy należysz do partii, czy nie. Życzę wam, żebyście nigdy tego nie musieli doświadczyć. Ja jestem apolityczny, nie jestem za żadną ze stron i uważam, że i jedna, i druga ma swoje za uszami. Bo zarówno jak za czasów PiSu ten program był dziurawy, z tego względu, że nie zawierał maksymalnych kwot właśnie na stolarkę okienną, na drzwi, na ocieplenie ścian, tylko była maksymalna kwota dofinansowania. Dla przykładu, pompa ciepła z fotowoltaiką wynosiła siedemdziesiąt tysięcy i to było określone z góry, maksymalna kwota dofinansowania. Natomiast na termomodernizację można było wziąć pozostałą część do stu trzydziestu sześciu tysięcy dwustu złotych, czyli sześćdziesiąt sześć tysięcy dwieście, dobrze liczę? Dobrze, sześćdziesiąt sześć tysięcy dwieście można było wykorzystać na ocieplenie i było trzeba spełnić jedynie warunek, że spadek e, zapotrzebowania na energię cieplną po termomodernizacji będzie o czterdzieści procent lub poniżej osiemdziesięciu kilogramów na metr kwadratowy na rok tego budynku. I teraz u niektórych było trzeba zrobić całą termomodernizację. U niektórych wystarczyło zrobić te drzwi czy dwie pary drzwi i dlatego pan prezes Gajda mówi o drzwiach za czterdzieści tysięcy złotych. Ale znów regulamin na to pozwalał. Czy ja to pochwalam? Nie. Ale czy pochwalam, żeby teraz zatrzymywać cały program z jakby hamulcem ręcznym i całą branżę narażać na upadek? Też nie. Ile to jest strat w C I T-cie, w V A T-cie dla państwa, jeśli firma, branża budowla, budowlana padnie? To są niewyobrażalne straty dla nas wszystkich z naszych podatków. To samo z K P O. Jeśli mamy te nadużycia, składajcie do prokuratury, kontrolujcie, sprawdzajcie, czy to Muzeum Ziemniaka powstało, czy to solarium w pizzerii jest i czy to jest słuszny koszt. Sprawdzajcie jak najbardziej, ale tam, gdzie to jest słuszne złożone, wypłaćcie te środki, nie blokujcie. Zwłaszcza że K P O w sześćdziesięciu procentach to jest pożyczka na trzydzieści lat. Teraz tak, blokują branżę jedną, drugą, trzecią, firmy popadają, zmniejszy się wpływ do budżetu państwa z V A T-u, z C I T-u, z P I T-u, a będzie trzeba spłacać kredyt z odsetkami. Przecież to jest po prostu prowadzenie naszego kraju do bankructwa ekonomicznego. Ludzie, obudźmy się, zacznijmy działać w literze prawa, póki jest demokracja. I właśnie dlatego odpowiedzialność za to, skoro mleko się rozlało, powinno wziąć państwo.
Rolą urzędników jest tworzenie prawa tak, żeby wydatkować te pieniądze słusznie, na dobre cele i z rozwagą oraz z respektowaniem prawa. I to waszym obowiązkiem jest pilnowanie tych wydatków i tych funduszy, nie obowiązkiem beneficjentów. Wy tworzycie furtki do tego, by tak było robić, beneficjenci je wykorzystują, to jest oczywiste. Ale to wasz obowiązek i wasza odpowiedzialność, żeby takich sytuacji nie było. Jeśli my będziemy teraz przerzucać całą odpowiedzialność na beneficjentów, na firmy i na nich przerzucać te koszty, gdzie to urzędnik piszący regulamin czy rozpatrujący wniosek popełnił błąd, to idziemy w stronę Białorusi, a nie demokracji. Nie do Zachodu, jak tak bardzo chcemy. A więc mam nadzieję, że jeszcze póki jesteśmy demokracją, przejrzymy na oczy, to wszystko się rozwiąże w pozytywny dla wszystkich sposób i zachowamy nasz kraj na torach rozwoju, na torach wzrostu P K B, na torach polepszenia życia czy siły zakupowej. Tyle ode mnie na dzień dzisiejszy, choć do tematu jeszcze na pewno nie raz się odniesiemy. Zostawcie komentarze, subskrybujcie, lajkujcie, wysyłajcie to dalej, żeby uświadamiać innych ludzi. Jesteśmy w kontakcie. Cześć!